Miałam w domu dwanaście działek marychy. Ramonka poleciła mi zawartość wszystkich bez wyjątku torebek wysypać do zlewu. Postanowiłam spełnić żądania Ramonki. Rozerwałam więc pierwszą z brzegu torebkę i wysypałam całą zawartość do zlewu, z wyjątkiem jednego jointa, którego sobie wypaliłam. Następnie rozerwałam drugą torebkę i postąpiłam tak samo. To znaczy wysypałam całą zawartość do zlewu, z wyjątkiem jednego jointa, którego sobie wypaliłam. Następnie rozerwałam trzecią działkę, wypaliłam jednego skręta i wysypałam torebkę do jointa. Następnie rozerwałam czwartą i wypaliwszy z niej nieco, wsypałam jointa do marychy. Następnie wyciągnęłam torebkę z kolejnego jointa, wypaliłam jednego skręta i wysypałam resztę w siebie. Następnie wyciągnęłam marychę z następnego skręta i wysypałam skręta sobie do płuc, po czym wyciągnęłam z płuc następnego jointa i wysypałam całą zawartość do zlewu, z wyjątkiem jednego skręta, którego sobie wypaliłam. Następnie wyciągnęłam zlew z następnego jointa, wysypałam marychę do działki i wypaliłam torebkę. Kiedy opróżniłam je wreszcie wszystkie, zatrzymałam jedną ręką dom i porachowałam torebki, których było dwadzieścia cztery. A kiedy przejeżdżały ponownie, porachowałam je jeszcze raz. Okazało się, że jest ich siedemdziesiąt dwie.
Następnie, kiedy ukazały mi się palikoty, porachowałam je także. Wreszcie, kiedy miałam porachowane wszystkie palikoty i wszystkie torebki, przystąpiłam do zmywania. Więc wywróciłam każdą z nich na lewą stronę, opłukałam i wytarłam do sucha. Po czym poszłam do drugiego pokoju i opowiedziałam wszystko mojej Ramonce. Ludzie! Mam najsuczniejszą piczkę na świecie.